Cześć wszystkim, z tej strony Bartek z blogu Piwo Tok, dostępnego na Facebooku oraz YouTubie. Zapraszam do kolejnej recenzji. Przed chwilą był Grodzisz, teraz coś większego kalibru. Oto Kingpin Mandarin Sencha American I P A. Sencha, jeżeli dobrze wymawiam, podejrzewam, że nie, jest to rodzaj wysokiej jakości chińskiej zielonej herbaty, no, który, jak się domyślam, powinien może nie tyle oddziaływać w aromacie, co w smaku. Jako taka goryczka oprócz odchmielowej będzie taka też odherbaciana, którą pewnie wszyscy ludzie, którzy lubią dobrą herbatę, dobrze znają. Piwo jest w stylu West Coast I P A, więc możemy się spodziewać raz, dużej ilości cytrusów, dwa, braku kontry słodowej. Czyli coś takiego, co mi odpowiada. Ach, cóż, pan Michał Kopik i koledzy z browaru Kingpin nam zaprezentowali. Ym, alkohol siedem przecinek trzy, ekstrakt szesnaście i pół, czyli no nie ma miejsca za, za dużo na słodycz. American India Pale Ale z zieloną herbatą sencha, piwo górnej fermentacji, niefiltrowane, pasteryzowane, miło, serwować w temperaturze dziesięć do dwunastu stopni. Składniki: woda, słody jęczmienne, Pale Ale, Caraclear, słód żytni, chmiele Pacific Jade, Centennial, Equinox, Citra. Czyli mamy jeden chmiel australijski, Pacific Jade i trzy chmiele amerykańskie, ale no nazwa stylu zbiorcza to jest American I P A, ewentualnie można powiedzieć New Wave I P A, ale American I P A się już utarło. Zielona liściasta herbata sencha, drożdże Safale U S zero pięć. Data ważności to dwudziestego pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku i jest dopisek zero jeden, czyli obstawiam, że to jest pierwsza partia. Na Wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa, który odbył się już jakiś czas temu, jak wszyscy wiemy, miałem straszną ochotę wypić senchę. Znaczy tutaj tego mandarina z senchą. Ale tak uznałem, że jak jest festiwal, to warto wypić te piwa, które nie są dostępne w butelkach lub y, będą dostępne naprawdę w małej ilości, czyli artezany, piwne podziemie, pracownia piwa, która no, we Wrocławiu nie jest, nie jest zbyt obecna na rynku. No i tak ten biedny, biedny Kingpin został na boku, uznałem, że no, można wypić, ale są ciekawsze propozycje, no i czekałem na butelki. I czekałem strasznie długo, w ogóle w piwnicy, w Drink Hall, czy tutaj na sklepie osiedlowym, w Monopolce, nie udało mi się trafić tego piwa. Patrzyłem, jest, wracałem, nie ma. No, może tutaj moja, moje frajerstwo, że jak było na półce, trzeba było brać, ale no, sądziłem, że będzie dostępny w większej ilości.
Chociaż może jest dostępne w większej ilości i tak się dobrze sprzedaje. W takim przypadku wielkie gratulacje. Nie przedłużając, rozpoczynamy recenzję. Są cytrusy już w tej odległości. No, jest bardzo przyjemnie. Mamy aromat cytrusowy, no czyli klasykę od Centenniala i Citry. Są słodkie owoce, które pewnie zawdzięczamy Pacyfikowi. No, jest, jest taka nuta moreli, brzoskwini, no, no może bardziej man, mango powiedzmy. I w tle jest aromat, którego nie potrafię sprecyzować, ująć jako chmielowy, więc obstawiam, że to jest ta zielona herbata. O, no i tak z ciekawostek jeszcze Sencha wyselekcjonowana w współpracy z Coffee Desk, czyli no chłopaki uznali, że trzeba zdać się na specjalistów w doborze herbaty, bardzo słuszny wybór. No, jest intrygująco z butelki. Czas na przelanie do szkła. Dobra. Piana podchodząca pod beżową, średnio pęcherzykowa, z tendencją do zanikania. Chociaż piwo jest przyzwoicie nasycone, bo widzę, że cały czas piana się buduje. Barwa. Jasny bursztyn. Powiedzmy, że jest jasno bursztynowe. Całkiem przyjemnie. No, piwo niestety jest nieprzejrzyste. Zupełnie nieprzejrzyste. No, ale nie unosi się w nim nic paskudnego, więc nie jest źle jak na razie. W aromacie ze szkła dużo bardziej wyczuwalne są amerykańskie chmiele. Grejpfruty i cytryny wychodzą na pierwszy plan, ale jest tam nuta tej herbaty. Jestem bardzo ciekawy smaku. Wasze zdrowie.
No cóż, yy, browar Kingpin i Michał Kopik, znany oczywiście z Piwnego Garażu, nie zawodzą. Mamy naprawdę bardzo dobre piwo. West Coast I P A pełną gębą. Piwo jest fest nachmielone, zupełnie nie ma tej kontry słodowej. Alkohol jest świetnie ukryty. To jest siedem przecinek trzy alkoholu, więc no, nie ma żartów. To są już gabaryty porterów niektórych, więc no propsy, propsy za naprawdę dobrze wykonaną robotę, jeżeli idzie o ukrycie alkoholu w smaku. Pomara- skórka od grejpfruta, skórka od cytryny, trochę tych białych owoców, ale bez przesady, nie ma karmelu i praktycznie nie pozostawia żadnej kontry słodowej. Gdybym miał do czegoś porównać to piwo, tak na pierwszy rzut oka to taki rock'n'rolla na sterydach. Rock'n'rolla też świetne piwo, A P A od Kingpina, też fest nachmielona, taka, można powiedzieć, dzisiaj nie wiem, czy chłopaki nie zdecydowaliby się na przykład na nazwę Session West Coast I P A. No i mielibyśmy dokładnie to w Kingpinie, w Rock'n'Rolli od Kingpina. Tutaj też jest naprawdę fajnie. No niestety piana, tak jak się spodziewałem, zanikła, pozostawiła za sobą przyzwoicie wyglądający kożuszek i a, przyzwo-, przyzwoite, naprawdę przyzwoite koronkowanie. Goryczka jest trochę zalegająca, właśnie w takim herbacianym stylu. Jakbyśmy na troszeczkę zbyt długi czas pozostawili yy, herbatę lub zrobili ją zbyt mocną, wtedy naprawdę uzyskujemy mniej więcej taki, yy, taki smak. Mi ten smak odpowiada. Ja niestety mam tendencję do tego, żeby robić zbyt mocną herbatę, od której praktycznie ścierpnie mi język. Tutaj, tutaj zbliżamy się do czegoś takiego, więc jest naprawdę nieźle. Hmm. Powiem tak, Kingpin przyzwyczaił do robienia naprawdę bezkompromisowych piw. Rock'n'Rolla, no hardkorowo nachmielona A P A, zupełnie bez żadnej kontry słodowej, bez żadnego karmelu. Waliła w pysk i tutaj mam bardzo podobne odczucie, że mamy naprawdę mocne piwo ze świetnymi chmielami.
Z przyjemnym akcentem tej herbaty sencha i też praktycznie bez kontry słodowej, więc, więc jest ciekawie. Berserker od Kingpina i Black I P A, którzy niektórzy, które właśnie za Berserker jest uważany przez niektórych za najlepsze Black I P A na rynku. Ja nie byłem aż taki pewny tego, chociaż to piwo pozostawiło dosyć ciepłe odczucia w moim sercu i, yy, i polecam jak najbardziej. Berserker też jest bardzo dobry. On był z użyciem, mm, tam właśnie użyto bardziej ciekawe, tam był torf użyty i coś jeszcze. Ja mam akurat kilku swoich faworytów w kategorii Black I P A, ale Berserker też niezły. Yy, poza tym był Geezer, czyli to Irish Espresso Stout, który mi nie podszedł. On był troszeczkę yy, męczący i mi zalatywał piwnicę. Może to była kwestia użycia tych płatków z whisky, ale powiem tak, jak ja wchodzę do piwnicy moich dziadków, to otrzymywałem dokładnie ten sam aromat. Więc tak jakoś podświadomie byłem trochę negatywnie nastawiony do piwa przez ten aromat, ale poza tym nie miało żadnych większych wad, całkiem ładnie chodziło, było aksamitne. Turbo Geezera już sobie odpuściłem. No i mieliśmy Muerto. Muerto, yy, które jest najbardziej dyniowym piwem, jakie można było uwarzyć. I naprawdę brawa dla chłopaków, zrobili Muerto. Jest to idealne, perfekcyjne dyniowe piwo. Yy, dynia smakuje mniej więcej jak wymiociny, takie bezsmakowe. No, dynia jest fatalna. No, to jest bezsmakowe, nudne warzywo, no, no, które szybko rośnie, więc no, trzeba je zjeść. Yy, dlatego brawa, uwarzyć warzywne piwo, które naprawdę smakuje jak dynia, to sztuka. Niestety mi zupełnie nie posmakowało, to było traumatyczne doświadczenie wypicie tego nieszczęsnego Muerto. Na szczęście wtedy w lokalu zamówiłem małe, bo nie wiem, co bym zrobił z dużym. Ale brawa, brawa. Idealnie warzywne piwo, to trzeba przyznać. Jak ktoś szuka takiego pumpkin ale i jest hardkorowy i lubi soki warzywne, to polecam. A wszystkim innym, którzy yy, nie mają fetyszu, żeby pić dynię rozpuszczoną taką w piwie, to, to, to uciekajcie. Uciekajcie. Na koniec był Lunatic, chyba ważony na Beer Geek Madness, dwójkę we Wrocławiu. I jest to fantastyczny, naprawdę fantastyczny witbier na sterydach. Tak mi naprawdę posmakował. Ta nuta grillowanej cytryny no, była fantastyczna, więc yy, bardzo cenię sobie naprawdę wyroby browaru Kingpin. Nie zalewają rynek z trzydziestoma premierami w ciągu roku. Czy to plus, czy minus? Nie wiem, ale ich piwa na pewno wywołują u mnie emocje, za co ich bardzo cenię i czekam na kolejne propozycje.
Mandarin też. Nie będę kłamał, naprawdę świetne piwo, dlatego przystępujemy do wydania oceny końcowej. Barwa i piana, no na minus. Piwo jest mętne, piana rachityczna, koronkowanie też nie takie dobre. Za to aromat dobry, nawet bardzo dobry. Cytrusowy, trochę białych owoców, ta przyjemna nuta zielonej herbaty, plus smak. Smak naprawdę potęga, potęga chmieli, potęga goryczki. Nie wiem, ile tutaj powinno być goryczki. Nie znalazłem informacji na ten temat, ale no tak z osiemdziesiąt do osiemdziesięciu mogą dobijać, podejrzewam. No i dodajmy to, że nie ma kontry słodowej, więc no, to jest bardziej wyczuwalne, tych ileś ibów. No i, no i ogólnie polecam. Ocena końcowa to bardzo mocne osiem na dziesięć. Jeżeli macie okazję, kupujcie śmiało. Świetny West Coast I P A, ciekawą nutą herbaty. Nie pojawiło się wiele takich rzeczy na rynku, nie wiem, czy to nie jest pierwsza. Była najerbiona, najmocniej, przepraszam, było najerbione od browaru Rubro, które smakowało dokładnie tak, jak powinno smakować yerba. Tutaj też mamy super ciekawe piwo z użyciem herbaty. Bierzcie ludzie, bierzcie póki jest, bo ja wszystko wam wypiję. To był Bełkot Szaleńca z Piwotoku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.